Om nom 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 nom, ale dobry hamburger. Kurde, mam taki dobry humor, że chyba wypuszczę Gregory'ego z piwnicy. Gregory! Gregory! Kara ci się skończyła. Możesz wyjść z piwnicy.
Mo, mo, mogę? Mogę w końcu wyjść?
Tak, możesz wyjść. Chodź tutaj.
Na, na, pe- na pewno?
Tak, na pewno. Już siedzisz tam trzy tygodnie, chyba wystarczy.
W końcu mnie wypuściłeś!
No, bo byłeś niegrzeczny. Ostatnim razem zapchałeś kibel i do dzisiaj był zapchany. Nie miał go kto wyczyścić.
To już mówiłem, że to nie ja, tylko to nasi goście!
Nikt więcej w tym domu nie mieszka, a poza tym nikogo nie zapraszamy, bo nikogo nie lubię.
Adoptowaliśmy przecież ostatnio zwierzaczka, który nasrał nam stole, jak pamiętasz.
No właśnie, on na stole narobił, a nie w ubikacji. Posłuchaj, mam dla ciebie ważną informację. Nie uwierzysz, ale zrobiłem deal życia. Wymieniłem Frediego na nowszy model.
Co zrobiłeś?
Frediego się pozbyłem i kupiłem ci nowszy model. Tak, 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 wiem, wiem. Ojeju, straszne rzeczy. No Sharikan, pozbyłeś się mojego najlepszego przyjaciela. Ale powiem ci tak, żaden animatronik nie jest twoim przyjacielem. Nigdy w życiu nie ufaj im. To są stare tostery przerobione po prostu na rosyjski soft. Rozumiesz? A ja załatwiłem takiego nowego, fantastycznego, który ci się mega spodoba, bo ma wiele funkcji. Oprócz tego, że jest taką opiekunką do dzieci w twoim wieku, nie? To jeszcze może na przykład odkurzać, zmywać naczynia i ma za tą funkcję ssania.
Czy ty wymieniłeś dwa animatroniki na jednego?
Ale on jest trzy w jednym. Uwaga, otwieramy. Zamknij oczy, zamknij oczy, dosłownie zamknij oczy. Dobra, uwaga. I trzy, dwa, jeden, tadan! Freddy dwa zero! Możesz już otworzyć oczy.
No hej, przystojniaki! Jestem Fredina, najlepsza opiekunka do dzieci. Gwarantuję niezapomniane doznania.
Co ty zrobiłeś? Przecież to nawet obok Frediego nie stało!
No jak to nie stało? Zobaczcie, ma nawet na buzi narysowane takie, takie rzeczy, nie wiem, maskujące. Pole maskujące.
No to to tylko tyle ma wspólnego!
No patrz, ma nawet taki sam kolor oczu! Wszystko się zgadza. I też jest taki pulchny. Widzisz, ona też jest tak...
Sharikan, ja wiem, że ty masz problem, ja wiem, że Foxy cię zostawił, ja wiem, że Roxy cię zostawiła, ale naprawdę dziewczyna animatronik?
Jaki? To jest dla ciebie zabawka, a nie dla mnie. Wyższe standardy, okej, i nie zniżam się do takiego niskiego poziomu, żeby załatwiać sobie dziewczynę animatronika. Za kogo ty mnie masz? To jest Fredina, taka nowsza wersja Frediego. Zobaczcie. I to jest twoja droga, żeby zostać super gwiazdą.
W końcu!
Jak już się zapoznajesz z naszym nowym animatronikiem opiekunką, to może pokażesz jej na nasz dom. Co? To będzie od dzisiaj twoja nowa opiekunka. Ma bardzo dobre kwalifikacje. Wiem, bo sprawdziłem osobiście.
Chodź, pokażę ci szopę i tam cię zostawię. Idziemy.
Nie, Gregory, ona szopę już widziała wcześniej, bo tam ją sprawdzałem dogłębnie.
O.
Znaczy, do, od, znaczy nieważne co tam robiłem, wymieniałem jej olej, okej, jasne? Tu jest nasz dom i tutaj będziesz chciał mieszkać. Chyba że chcesz zamieszkać razem z nią w szopie. To wtedy nie ma problemu, żebyś ją tam zabrał i poszedł sobie z nią.
Uuu, zabawy w szopie? Także aprobuję.
Na pewno ona jest gotowa opiekować się dziećmi?
Nie wiem, no takiej funkcji... Nie było napisane, że nie wolno. A jeżeli nie ma napisane, że nie wolno dawać dzieciom, to znaczy, że pewnie można.
To co ty potrafisz?
O, mój drogi, czego ja nie potrafię. Jestem idealna we wszelkiego rodzaju zabawach i potrafię czyścić każdą powierzchnię z każdej plamki.
Gregory, nie zadaje się takich pytań.
Ła!
Przestań. Ma oczywiście kwalifikacje.
Co?
Masz kwalifikacje? Umiesz prostować banany?
No pewnie.
No to super.
Oczywiście. I mam najnowsze oprogramowanie.
Mamy... No, mamy banany w kuchni i trzeba je wyprostować, a potem zaaplikować Gregoremu do buzi albo do innego otworu, jeżeli nie będzie chciał.
Uuu, sprośnie! To mi się podoba.
A mi nie.
Ciebie się nikt o zdanie nie pytał. Raz jeden byś docenił. Wymieniłem ci tego starego blaszaka obsranego, tak? Wchodziłeś do niego? Teraz będziesz mi, milej, chętniej wchodził w tego animatronikę.
Teraz będziesz w co innego wchodził. <laughs>
Ale przecież ona tu nie ma o- takiego otworu! Pup, pup, nie otwiera się!
Za to ma
No jak ja...
dwa otwory.
Jak ja mam wejść w nią? Jak ma być ona moją taksówką?
Ona ma więcej otworów niż Freddy. Powinieneś być zadowolony, że ten model jest bardziej rozbudowany.
Ale jest mniejszy, to ja się nie zmieszczę tu.
O, nie jest mniejszy. Nie wiem, z której strony ty patrzyłeś, ale nie jest mniejszy.
Na pewno tu nie mogę się patrzeć.
Tu nie ma otworów, Gregory.
To tam też nie mogę się patrzeć. Tym bardziej.
Nie, nie powinieneś. Zanieś ją do kuchni. Zróbcie obiad. Razem wspólnie. Co ty na to, Gregory?
Zjem coś normalnego w końcu.
Jeżeli się wam uda zrobić coś fajnego, to może ci nawet pozwolę to zjeść.
No dobra, to chodź, Fredina. Tu jest kuchnia, tam jest salon, a tam Sharikan zamyka mnie, jak jestem grzeczny.
Uuu.
Niegrzeczny jak jesteś, to cię zamykam.
A mój drogi, mnie też zamkniesz, kiedy będę niegrzeczna?
O Boże. Zajmujesz się Gregorym, okej? To jest młody chłopak, który ma problemy psychiczne, fizyczne i tak dalej. Jest po prostu upośledzony. A ty jesteś specjalna do opieki nad takimi osobnikami.
<laughs>
Prawda, Gregory? <laughs> Schowaj tego Frediego! No przecież to mówiłem ci, że to już stary jest model.
Schowałem, bo ja jestem jak W T A, bazukę sobie z dupy potrafię wyciągnąć. Nie mam bazuki, ale mam kij, kij golfowy. Nie wyciągnę go teraz, bo się wstydzę.
A ja myślałam, że to ja mam pojemne cztery litery.
Dobra, Gregory, idź do tej kuchni. Tam macie przyprawy, tam macie mikrofalówkę, która nie działa i banany. Jedyną rzecz, którą mamy w tym domu.
Jej! Mamy jabłka jeszcze.
A, mam nadzieję, że będziecie mieli trochę pieprzu, bo trzeba tu pewnie coś dopieprzyć. <laughs>
Ech. Nie, ja już dzisiaj wystarczająco przypieprzyłem Gregoremu. Myślę, że mu wystarczy. <gasps> O ja! Wiem, co będziemy robili.
Mm, mm, mm. Sharikan gotowe!
Co się ze mną stało?
Ale Chiquita!
Nie dotykaj się tego banana. Odłóż go. Gregory, co ty tutaj robisz?
No robię steka z banana.
Steki z bananów robisz?
Tak, i patrz, tu jest... Tu są, tu są ziemniaki a la banan, tutaj mamy kawałki jabłka, a to jest bananowy stek.
A ty co zrobiłaś?
Ach, mój drogi, dla takiego przystojniaka jak ty mam idealne danie. Armatka z dwoma kulkami, co ty na to?
To ja zostanę przy steku z bananów.
Nie, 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 nie. Mamy nową opiekunkę, która wie najlepiej, co powinieneś jeść, żeby wyrosnąć na dużego chłopca, tak? Więc otwieraj buzię teraz.
Sharikan, ja mam pracę domową do odrobienia chyba, wiesz?
Foxy, Foxy to by się nawet nie zastanawiał dwa razy i od razu by sobie wsadził. I to nawet nie wiem, czy w ten otwór, o którym mówimy.
Ale ja to nie Foxy, nie jestem kangurem, ani nie jestem, a nieważne czym nie jestem. I nie mam takiej pojemnej dupy i nie jestem taki futrzasty i w ogóle.
Ale to do buzi mówiłem, żebyś i pogryźł po prostu.
No i też nie mam takiej pojemnej buzi jak ty.
Proszę mu to zaaplikować.
Co, co, co?
Ach, widzę, że jesteś niegrzecznym chłopcem.
Nie, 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 nie!
Powiedz a.
Ło, weszło głęboko, aż wyszło drugą stroną. Bardzo dobrze, mam nadzieję, że ci smakował obiadek przyrządzony przez naszego nowego animatronika. Co się mówi?
Jesteś najgorszy!
Nie, mówi się dziękuję za obiad.
Nie, ona ma zniknąć, a Freddy stary ma wrócić tutaj.
No ale zobacz, ono ma nawet funkcję mycia. A właśnie, Gregory, bo ty jesteś brudny. Fredina, może byś umyła Gregory'ego?
Nie, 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 ja nie jestem jak kot!
Uuu, jakaś gorąca kąpiel z bąbelkami? Bardzo chętnie.
E, nie mamy wody, więc...
Z takim bąbelkiem jak ty.
Nie mamy wody, więc musimy drugi tryb włączyć. Tryb ręcznego mycia. O tak, właśnie tak. O tak, Gregory.
Nie, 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 nie,
Następne
No tak.
nie, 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 Sharikan.
nalane.
Co?
Nie, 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 nie zgadzam się.
<laughs> No bo <laughs> to coś zmienia. Dobra, Fredina, lecisz z tematem.
Ach, widzę, że uparciszek z ciebie.
Nie, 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 nie!
Ale chodź, słonko, pójdziemy się umyć. Ale wracaj tu.
Gregory!
Sharikan, no zostaw mnie!
<clears throat>
Ła, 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 ła.
Uspokój się! Masz się umyć, bo śmierdzi w całym domu, słyszysz?
Nie śmierdzi! Moja głowa, Sharikan! Co ty, co, co, co? Nie!
Wstajemy, wstajemy, moja gwiazdeczko. W końcu jesteś już dużym chłopcem, prawda?
No właśnie nie!
No, pokaż, na co cię stać. Mm.
Sharikan, to jest obrzydliwe!
O.
Obrzydliwe to jest to, że ty się nie myjesz. Ja się jej dziwię w ogóle, że ona jest w stanie cię dotknąć tym językiem. Yy, ochyda.
Sharikan, ale ona nie ma kompetencji do bycia mnie, obija mnie jakimiś zderzakami!
To są poduszki powietrzne, ona ma atest B H P po prostu. Freddy nie był wyposażony w takie rzeczy, a gdybyś miał wypadek teraz samochodowy albo coś na ulicy, to gdzie on tam ma poduszki powietrzne? A tu masz dwie!
No ma w środku.
W dupie ma, a nie w środku! Ta ma tutaj z przodu, z tyłu, z każdej strony jak ją obiją, to, to ci się nic nie stanie.
Poza tym jak ona mnie myje, mając metalowy język?
Nowa technologia, nie pytaj.
Umrę jutro.
Jeszcze dzisiaj się postaram.
Spokojnie, wyczyszczę cię z całego brudu, łącznie z tymi brudnymi myślami.
Nie! E, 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 Ech!
Siedź tam, bo cię zamknę w tej łazience do końca swojego życia.
Nie, Sharikan, już jestem czysty, widzisz, jestem czysty.
Fredina, czy się zakończyłaś, a czy jego myć tam?
No powiem szczerze, że ciężko tak bez żadnego dodatku, jakiegoś mydełka.
Tu jest taki przyrząd specjalny do przepychania Gregory'ego, proszę.
Uuu, no i to mi się podoba.
Nie, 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 nie! Aaaa!
Tutaj ma swoją książkę chyba, nie wiem co to jest, nie umiem czytać. Tutaj ma jakiś tam zeszyt do biologii czy coś, tam sobie rysuje jakieś kwiatuszki, inne rzeczy i tu go musisz nauczyć, żeby wiedział te rzeczy, bo mu się to nie przyda w ogóle w życiu. Ale to trzeba, żeby skończyć szkołę. No, już Gregory.
No pewnie się wie.
Daj jakieś zadania, przeczytaj tam co tam masz do potem, do przeczytania i ten.
Muszę rozwiązać dwa plus dwa.
Zróbcie zadania.
O, mój drogi, dwa plus dwa to świetna piątkowa zabawa w trójkąciku.
Co? Nie, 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 nie. To jest...
Nie miałem jeszcze geometrii.
Trójkąciki, kwadraciki, inne rzeczy zostawimy sobie na później. Gregory jest jeszcze troszeczkę za mały, tak ciutkę o dwa centymetry, żeby się bawić w takie rzeczy, więc poczekamy aż dorośnie. Na razie musicie to rozwiązać sposobem matematycznym, czyli najlepiej na przykładach.
O,
Ja go uczyłem na przykład, co się stanie, kiedy ma dwa banany i dodatkowe dwa mu się wsadzi. Ile wtedy masz bananów, Gregory?
no właśnie.
Dwa.
Jak to dwa?
No jak, no masz dwa banany i dwa mi wsadzasz. Ile mam bananów? No dwa nadal. Tylko w mojej mordzie.
Ale ty masz dwa... <laughs> Ty masz dwa banany i ci wsadzam dwa banany.
No to mam dwa w łapce i dwa w mordzie.
<laughs> Jak ty sesujesz? <laughs> Okej, widzę, że się procesor Gregoremu już przegrzał tutaj totalnie przy tych książkach. Gregory, dobra, zostawmy matematykę, bo to nie jest dla ciebie, okej? Idź, idź, <laughs> idź, proszę, nie patrz na mnie. Idź się pobaw z piłeczką, kuleczką i ze swoim nowym animatronikiem. Idź szybko, bo się rozładuje za niedługo. A mnie nie stać na prąd.
Uuu, no dawaj, lecimy w te kulki.
Niech się już rozładuje.
Nie! Wiesz, jak ona się ładuje? Siłą tarcia! A ja nie mam tyle siły, więc będziesz całą noc kręcił korbką.
Wyprowadzam się.
Tak! Tak! Tak!
A ty, a, a ty, a ty tracisz osiemset plus wtedy.
Jest w końcu po takim czasie!
Matko jedyna, Gregory, znamy się od jakichś pół godziny, a ty już chcesz ze mną się zamieszkać? Nie wierzę.
<laughs>
W którym momencie ty zrozumiała, że chcę się z tobą wyprowadzić, głupi animatroniku?
No przecież sam powiedział.
E, e, e! Takiego słownictwa nie używamy w domu. Co to ma znaczyć? Jak ty się do kobiety zwracasz?
Ona lubi tak.
Proszę pani! Co?
Zły, zły, niedobry animatronik, zły!
O, myślę, że moje uczucia są teraz obrażone. Trzeba będzie chyba cię ukarać. To co, może jakiś klaps dla niegrzecznego chłopca?
Nie, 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 nie. E, o kurde, jak jest już późno, jest już Pięć po czwartej, ja idę spać chyba.
Jakie spać?
O, nie przejmuj się, Gregory, mam także tryb nocny.
<laughs>
Poczekaj.
Ja potrafię spać, patrz. Idę i...
Ty nawet nie potrafisz się sam załatwić w ubikacji, żeby nie narobić na deskę. Więc Fredina, za, musisz mu opowiedzieć bajeczkę, najlepiej o Freddy i o jakichś kotkach, a potem go utulać do poduszeczki albo do dwóch, jak wybierasz.
O, mój model ma najwygodniejsze poduszeczki ze wszystkich.
To co, Gregory? To ja idę do kuchni, a ty tutaj ładnie idziesz spać. Widzimy się jutro rano.
To, to co z tą bajką?
O, opowiem ci bajeczkę o takich dwóch kuleczkach. Co ty na to?
A możemy normalną bajkę?
O, dziecku się bajeczki zachciało. No tak, no przecież.
Tak Sharikan powiedział, masz mi opowiedzieć bajkę o Freddym, ululać mnie spać i pójść sobie.
Pewnego razu w daycare Freddy, jakże odważny i twardy mężczyzna, uratował taką piękną i dobroduszną księżniczkę, która się nazywa Fredinka.
Ja, w scenariuszu było, że Gregory.
A już myślałam, że będę uratowana przez dzielnego mężczyznę, to nie, kuźwa, przyszedł jakiś Gregory. No i co tak na mnie patrzysz? Patrz, kuźwa!
Sharikan, ona się psuje!
Uratował księżniczkę o imieniu Gregory.
Ale ja jestem chłopcem!
O, w tej historii jesteś księżniczką. Zresztą jestem pewna, że do, do twarzy byłoby ci w sukience. Co ty na to?
Nie, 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 nie.
O.
Nie, ty to lizałaś! Nie, to nie bawimy się w karaoke, bo Sharikan będzie zły. Jest po dwudziestej drugiej, szesnastej. Sąsiedzi to już ciszę nocą tu mają.
A. No tak, ale co ty nie wiesz? O dwudziestej drugiej kanały dziecięce zamieniają się na kanały dla dorosłych.
A ja, a ja mam, jestem za mały.
Co ten Gregory nadal śpi? Jest dziesiąta rano już kolejnego dnia. Gregory, wstawaj! Mamy robotę do zrobienia. Gregory?
Freddy, wróć do mnie.
Eee...
O, hej, chyba nam przeszkadzasz.
Sharikan?
Uuu.
Freddy! Aaaa!
Gregory, no widzę, że w końcu stajesz się mężczyzną w tym domu.
I, i, i co? I co? To, to nie, to, to nie tak jak myślisz.
O,
Nie, nie.
To chyba dokładnie to, co zobaczyłem właśnie przed chwilą.
Nie, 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 ona...
Czyli jednak poduszki powietrzne bezpieczeństwa się przydają do czegoś więcej, tak?
Bo zaczęła mnie nimi dusić!
A dusić? Mi się wydawało, że raczej cię nie dusiła, tylko byłeś taki jakiś piórko, loty i takie o Freddy.
Bo najpierw straciłem przytomność, a potem robiła ze mną co chce i ty przyszedłeś.
Ale ty zdziwiasz.
o, podobało ci się, przyznaj się.
Chyba ci się coś przyśniło, jest już kolejny dzień, a mamy tyle rzeczy do zrobienia. Idziemy dzisiaj na rodzinną wycieczkę. Nową restaurację otworzyli w okolicy. Gorące psy się nazywa. Musimy tam koniecznie się przejść.
Coś innego niż marmurki.
Chociaż byłeś niegrzeczny bardzo i ja nie wiem, czy powinienem ciebie zabierać.
Chyba przejdę się z samą Frediną.
Jestem bardzo grzeczny.
Fredina był grzeczny?
O, oczywiście, to jest taki grzeczny chłopczyk.
Co?
To jednak jestem niegrzeczny. Albo nie, jestem grzeczny, jednak jestem grzeczny. Jed...
To się zdecyduj w końcu!
Jed...
Chcesz coś zjeść dzisiaj czy nie?
Jednak jestem grzeczny, pomyślałem sobie, co ona może zrobić z niegrzecznymi chłopcami.
A wtedy...
O,
Więc jednak jestem grzeczny.
Ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze jej pokażesz drugi pokój i pogracie sobie razem w Fortnite, bo nowy sezon się zaczął, prawda, Gregory?
Znowu się <laughs> zaczął nowy sezon, ja już nie nadążam, który to sezon.
Szesnasty! Powinieneś śledzić, mieć jakiś kalendarzyk taki. To jest bardzo ważna rzecz.
O, faktycznie, szesnaście kropka jeden kropka piętnaście kropka trzydzieści dziewięć.
Fredina, pokażesz mu, jak się gra?
no pewnie jestem najlepsza w Fortnite'a, choć Gregory coś ci wybuduje.
Ona jest najlepsza w stawianiu co najwyżej.
Nie! Chodzi o to, żeby grać bez budowania. Okej?
Bez budowania?
Nic nie stawiamy.
Nie, nie stawiamy.
O, myślę, myślę, że jakoś sobie poradzimy.
Stawiania bloków, wież i innych rzeczy Fortnite jest słabe, okej? On nie chce, żeby był bambikiem, ja chcę, żeby on był porządnym graczem. Ale to będzie trudne. Bardzo trudne. Tak.
Fortnite Dance!
Okej, Gregory, to pokaż teraz. Gregory dostał nową zabawkę. Questy jeden. Normalnie hicior z dwa tysiące siedemnastego roku. I teraz tak.
Wow, oldschoolowo.
Zainstalow... No, zainstalowałem mu Fortnite na V R-y i teraz pokażę ci, jak gra. Kontrolerów nie kupiłem, bo mnie nie było stać, dlatego...
Leżał na stole.
Cicho bądź! To są piloty od telewizora.
Aha. Wow, Fortnite! Wow! I teraz robimy densy, dzikie densy!
Wow, Gregory, ale dobrze ci idzie. Ale weź no pokaż, bo ja nic nie widzę, jak ty tam grasz.
Przecież ty nic... Nie, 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 Fredina, nie, nie!
O, Gregory, a co to za anime dziewczynki?
Co? Jakie anime dziewczyny?
O, co one tam robią?
Jakie anime dziewczyny? Pokaż mi to. Jakie anime? Co tu robią jakieś nagie dziewczyny?
Bo to, to jest Fortnite, one nie są nagie, one są skąpo ubrane.
No właśnie, mają kostki u nogi odsłonięte. Co ty jesteś z bereźniku jeden taki mały?
Ała!
Co ty to instalujesz za mody jakieś do Fortnite? Bana chcesz dostać?
Ja jestem zbryśnikiem?
Tak!
A widziałeś naszego nowego animatronika?
No to co z nim jest nie tak? On ma zasłonięte kostki i kolana, a, a, a ta całe kolana odsłonięte, no nie może być po prostu, Gregory, wiesz co?
Ja nie oglądam anime dziewczynek na V R-ze.
Jest wstyd, wstyd mi za ciebie, taki wstyd po prostu przynosisz. Zakała rodziny jesteś po prostu, rozumiesz to?
To wiem.
Cicha woda brzegi rwie po prostu.
No to misiaki, witam was bardzo serdecznie w moim super wypasionym klubie.
Trochę tu pusto.
Dlaczego tutaj nikogo nie ma?
No bo jesteśmy po godzinach, tak się składa, że na szczęście tu pracuję, więc mam klucze, także możemy się super zabawić.
O czternastej?
<gasps> Gregory!
Po godzinach? O czternastej?
No bo oni w nocy pracują, to jest klub nocny, więc w dzień nie pracują.
To przed godzinami!
O Boże, jak ty narzekasz, masz wejściówkę vipowską, no zobacz, jest Fredina i masz cały klub dla siebie. Zobacz, i będą nawet krzesła dla twoich wymyślonych przyjaciół. Będziesz mógł z nimi posiedzieć tutaj.
Ja nawet nie mam wymyślonych przyjaciół.
To sobie ich wymyślisz dzisiaj.
No nie, bo uciekli wszyscy.
A, chyba że tak. Dobra, Fredina, jakie masz dla nas atrakcje? Głównie dla Gregory'ego, bo to są jego jakby impreza, ale no dla mnie też na pewno coś przygotowałeś, prawda?
Nie, no pomyślałam o moim misiu Pysiu przede wszystkim, jako że za, nie za niedługo są jego urodzinki, prawda?
Już za trzy lata jakoś tak wychodzą ci twoje urodziny?
Eee, ja nie mam urodzin. Ale urodziny są co roku!
Ale ty masz rzadziej, bo musimy oszczędzać!
A bo myślałem, że urodziłem się w lutym przestępnym.
Nie, nie stać nas na coroczne urodziny Gregory'ego. No daj się spokój, bym zbankrutował.
I tak mi prezentów nie kupujesz.
Bo jeszcze nie miałeś urodzin.
No to tak, przede wszystkim tutaj na pewno się super zabawimy, prawda, Gregory?
Mi się wydaje, że Gregory chyba nie jest wystarczająco grzeczny, żeby zasłużyć na ten prezent dzisiejszy.
Prezent? Prezent dla mnie? Prezent, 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 pierwszy prezent?
A, czyli to jest taki niegrzeczny chłopiec. Dobrze, myślę, że w takim razie się nim bardzo dobrze zaopiekuję.
Nie podoba mi się ten pomysł.
To to zdecyduj się, czy chcesz prezenty, czy nie chcesz prezentu.
Jeśli ten prezent to nie, to chcę.
To plan B w takim razie.
Witam w mojej kuchni.
Um, czy my tu możemy wchodzić? Tak poza tym?
Eee,
No jasne, a czy ktoś mówi inaczej?
jest kuchnia napisane, nie ma zakaz wstępu.
No nie wiem, to jest jakaś taka ostrzegawcza <laughs> taśma dookoła tych drzwi. Tak jakby nie można było wchodzić.
Nie, bo to, widzisz, bo tu na ścianach też jest takie podobne, tylko tam są inne kolory.
O kurczę. Co? Będzie tort urodzinowy? Może frytki ci zrobimy?
Będzie lepiej.
Jak to?
Misiu Pisiu, dla ciebie przygotowałam najlepsze na świecie parówy z majonezem. Co ty na to?
To ja zaczynam się cieszyć, że nie mam tej vipowskiej przepustki.
Eee, eee, e, ja chyba już nie jestem głodny. Oj, nie, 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 nie.
Nie no, Gregory.
Nie, nie, wyglądasz na bardzo głodnego, ale proszę bardzo
Nie, nie, nie! O!
A nie, nie, zanim, zanim mu to wsadzisz, to musimy iść do stołu i zjeść jak cywilizowani ludzie, prawda?
smacznego. O, tylko nie wsadź sobie za głęboko, tak?
Już połowę mi wsadziła.
No. <laughs> To była przystawka tylko, Gregory.
Ech.
Deser, rozumiesz? Zaraz będziesz sobie tam papula przy stoliku więcej. Ja się zaczynam cieszyć, że w sumie nie mam tej vipowskiej przepustki. Chociaż parówy to też nie jest taki zły.
Ja się zaczynam zastanawiać, czy to jest na pewno opiekunka.
No a czemu uważasz inaczej?
A na co ci wyglądam? Wiecie, gwóźdź programu jeszcze czeka, trzeba go chyba dobić, co?
Nie rozumiem.
Ja totalnie. Ale może będzie jakiś występ, nie wiem, grupy budowlanej czy coś takiego? Skoro o gwoździach coś tam mówią? A ty się uczysz do budowlanki. To jest występ dla ciebie.
Ja się właśnie nie uczę, to ty mnie chcesz nauczyć, nie wiem czemu.
No zawodu, bo to jest dobrze płatny zawód. Będziesz w końcu dumą rodziny. Będziesz przynosił pieniądze do domu.
Mam dwanaście lat. Nikt mnie nie zatrudni.
Kiedyś trzeba zacząć, Gregory. Potem jak będziesz miał osiemnaście, to się zapytają, jakie masz staż w pracy. I powiesz, że...
Jadłem cegły.
<laughs> No i wtedy cię zatrudniam od razu.
No to co, kochaniutki, chodź może ze mną, przejdziemy się na scenę, zobaczysz wszystko z- ze strony backstage'u.
Co? Co, e,
O, będziesz backstage odwiedzał teraz, Gregory.
co, że od tyłu?
No nie, że tylnym wejściem po prostu.
No pewnie.
To, że tam?
Chodź, zapraszam, scena jest nasza.
Trzymam kciuki, żebyś się dobrze bawił. <gasps> Gregory, będziesz tańczył teraz, jak taniec z gwiazdami. Tylko taki upośledzony.
Ch- chyba z patałachami.
<laughs> Para taniec.
To ja...
To zanim jeszcze, to w takim razie może jakiś taniec dla naszego solenizanta, co? Patrz na te kocie ruchy.
Nie, nie, przestań, nie, nie tańcz tak, nie!
O, a jak? To może w takim razie w tą stronę?
Nie! A moje oczy, wypala mi je! A, mogę się odwrócić. O, a jaka ładna zasłona. Sharikan, chodźmy do domu już, proszę!
Ale ja się dobrze bawię, Gregory, no.
No to chociaż ty.
No, no to właśnie jak się dobrze bawię, to mi nie niszcz mojej zabawy i baw się tam dalej z Frediną.
Nie, mój słodziutki, nie możesz iść do domu, ty musisz być ze mną. Na zawsze.
Nie, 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 my się nie znamy na tyle, żeby na zawsze, ja nawet z moim Freddym nie jestem na zawsze, a co dopiero z tobą? Nie, nie, nie.
Nie, no myślę, że się poznamy. Mamy wystarczająco dużo czasu i wystarczająco dużo pokojów, gdzie nikt nas nigdy nie zobaczy.
Sharikan, zaczynam się bać!
Fredina, a może weźmiesz mu i zaśpiewasz z jakieś sto lat, bo wiesz, on ma za niedługo urodziny, za te dwa czy trzy lata. Więc, więc może by było na zapas już i by mi nie truł dupy potem, że prezentu nie dostał. A tak to mu będę mógł powiedzieć, że dostał trzy lata temu ode mnie i parówki, i śpiewaliśmy mu sto lat.
Od niej dostałem!
Ale kto ci ją załatwił?
Dobrze, Gregory. Sto lat, sto lat, współżyje, żyje nam.
To chyba inaczej szło.
Sto lat.
E, coś ci się nie pomyliło tam w tej piosence tam? O jakim ty, o czym ty śpiewasz?
Ale mój młody, naprawdę mój kochany, nie odpuszczę tak łatwo. Zdobędę cię, ja widzę, że, że może jeszcze to ci się nie podoba, może jeszcze to ci się nie widzi, ale obiecuję, wszystko się w końcu ułoży, dajmy tylko temu czas.
Sharikan, ona zwariowała!
<laughs>
Ale o czym ty... E, Fre, Fredina, a co ci się stało z oczami?
Zmieniły się, żebym go lepiej widziała. Mojego kochanego.
E, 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 Okej,
Sharikan!
Nie wracaj do mnie.
dobra. Wiesz co, chyba, o, chyba się zaraziła czymś od ciebie. Jakąś głupotą, coś na soft jej siadło teraz.
Ona cały czas taka była!
Zepsułeś mi animatronika! O Boże, ale na szczęście, na szczęście mam czternaście dni na zwrot jeszcze.
Nie, nie.
O, całe szczęście. E, Fredina, spokojnie my to załatwimy. Słuchaj, na temu cię odeślemy do serwisu i cię naprawimy. Na pewno się da jakoś to załatwić jakoś tam normalnie, prawda? No więc...
Nie, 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 nie da wam tego zrobić. Nowy model, nowy model zapomni o naszej miłości.
Jakiej miłości?
Pokochamy?
No właśnie nie wiem. Nie, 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 nie.
O kim ty mówisz? O Gregorym?
No jak to o kim? O Gregorym?
Ale Gregory nienawidzi animatroników. On je niszczy.
Nie no, na pewno się pokochamy.
Lubię tylko jednego.
Kogo lubisz?
Frediego, ale nie Fredinę.
Widzisz, lubi facetów. Nie dogadacie się.
Gregory, jak możesz?
Do Frediego mogę wchodzić.
W czym ja jestem gorsza? Nie, nie. Jeżeli, jeżeli ja nie mogę ciebie mieć, to zadbam o to, żeby już nikt nie mógł.
E, e, Sharikan?
A, e, czekaj, bo się zepsuł.
E, e, e.
Czekaj, instrukcja obsługi, jak to było? E, e, a, zrestartuj się. E, router, zrestartuj szybko.
Nie, nie, ja się nie zrestartuję. Gregory, chodź tutaj, ja już zadbam o to, żebyś na pewno mnie pokochał.
E, dobra, nie.
Sharikan, w instrukcji jest napisane, że trzeba uciekać!
Dobra, uciekaj szybko tam. Biegnij, biegnij w tamtą stronę. E, moje osiemset plus, nie pozwolę go skrzywdzić. Biegnij szybko.
Tak, zależy mu na, na mnie, co?
Szybciej.
Wracaj, skarbie!
E, tędy, za strzałkami, przeciwko.
Tam, tam!
O tu, tu w tym pokoju się schowamy. Czekaj. E, no otwórz te drzwi.
E, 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 o, szybko, Sharikan!
Dobra, pakuj się, pakuj się, jest za nami.
E, o.
Zamknij je. Okej, okej. Jesteśmy chyba bezpieczni.
To jest pokój ochrony, póki mamy prąd, nic się nie stanie.
Co to jest? A skąd wiesz, ile mamy tego prądu?
Gregory! Wyjdź, proszę.
E, nie, dziękuję!
E, wydaje mi się, że to może być podpucha.
Proszę.
Nie wychodź.
Ja, ja bym nie wychodził, wiesz co, czekaj, spa... No, black screen tu jest, nie wiem ile mamy prądu!
Aktualizacja Windowsa! No nie. O Boże, a my nawet internetu nie mamy, to on się będzie bardzo długo aktualizował.
W sumie to nigdy.
Ja widziałem, jak Gregory ucieka tamtędy.
Tak?
No tamtędy uciekał Gregory. Wypuściłem go jakiś czas temu i tam ucieka. Mówię ci, tam jest. E, Gregory, schowaj się, a nie stój obok mnie, jak mówię do niej.
A właśnie tak miałam pytać, kim ten jest.
E, on jest debilem. Gregory.
Co?
Jajco, udawaj kosz na śmieci.
Jestem śmieciem.
O.
O, sprośnie.
Sharikan, to jest ten moment, w którym wychodzimy wentami. Ona się tu przebija! Musimy uciekać!
Chodźcie, wracajcie tu, skarby.
To jest jak w Terminatorze, ona przepala, przepala oczami teraz i czymś jeszcze te drzwi, rozumiesz to?
<laughs> Wiesz co, Fredina, to widzimy się nigdy, cześć!
Ło, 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 o, matko jedy.
Czemu ty miałeś większe wyjście, a ja musiałem się przyciskać przez mały korek od wanny?
Ty się cieszysz, kiblem nie musiał wychodzić.
To wszystko i tak jedne rury są.
Tylko... Jakim prawem weszliśmy do wentylacji, a weszliśmy kanalizacją? To nie ma logicznego sensu. I dlaczego nasz, ta toaleta jest połączona z jakimś pizzapleksem, czy tam Fredinoplexem, czy jakimś pizza coś.
Powiedz mi, z czym ta toaleta nie jest połączona?
Dlatego się tak często zapycha.
Czyli to nie...
Hydraulik spaprał robotę.
Czyli to nie jest nasze gówno.
Przepychamy gówno innych!
Nie, nie, nie przesadzaj, Gregory. Nie zwalisz tego na innych, okej?
Ale tak w połowie.
Właśnie, bo wiesz co, bo ja strasznie zgłodniałem. Po tym, jak oglądałem, jak ty te parówy wpieprzałeś, to mnie taka nasza ochota, że normalnie zjadłbym cokolwiek.
Eee. Chyba, chyba muszę do lekarza, Sharikan. Coś te parówy mi zaszkodziły.
Nie narzekaj, po prostu się najadłeś. Taki, tak czuje się człowiek, który się w końcu najadł po, dłuż, po długiej głodówce.
O kurde, nigdy nie poczułem tego, odkąd tu mieszkam.
<laughs> No więc se doceń to i nie przyzwyczajaj się. Dobra, idę szybko coś zjeść. O, tako, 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 albo jakiegoś burgerka sobie zjem. O matko, ale będzie super. A ty myślisz, że ta woda to za darmo jest?
Pusty kubek, it's a prank. To jest czapeczka.
A, no to pustym.
Spadła, prawda?
Um, mm, um.
Hej, słoneczko! W końcu cię znalazłam! Ja zawsze wracam. <laughs>
Gregory, to jest ten moment, w którym uciekasz.
A ty?
A ja dokończę moje tako.